Cześć wszystkim, TOP Auto z tej strony. BMW G31 przyjechał do nas na wyciszenie przednich drzwi oraz wymianę wszystkich głośników, także wymieniamy głośniki w przednich drzwiach, średnio i wysokotonowe. Dodatkowo wymieniamy też głośniki pod fotelem kierowcy, czyli subwoofery i pasażera. Zmieniamy głośniki również w tylnych drzwiach. Tutaj jeszcze nie rozebrane, ale to zaraz. No i przechodząc płynnie do bagażnika, mamy zamontowany już wzmacniacz Matchup 8 DSP. Jest to tak rozwiązane, że tutaj z tego oryginalnego wzmacniacza ciągniemy sygnał. Przechodzi on tą właśnie tą wiązką do naszego wzmacniacza z DSP. Jest wzmacniany i puszczany na głośniki. Głośniki, które będziemy tu montować, są to DLS-y. Dokładny model będziemy omawiać i opowiadać później. Także TOP Auto Warszawa na tyle. Na teraz tyle. Dzięki, cześć. Wszystkim TOP Auto z tej strony BMW serii 5 G31. Kończymy projekt wyciszania przednich drzwi i wymiany głośników. Tu już akurat wymienialiśmy głośniki wszystkie. W drzwiach przednich mamy już głośniki wymienione. Tak jak widać, również drzwi są w całości wyklejone. To jest oryginalny filtr, który już był w tym aucie. Tak jak widać pod spodem, tam wszystko jest wyklejone matami typu sandwich. Drzwi oczywiście od środka również zostały wyciszone, czyli ten plastik został ściągnięty i ten element drzwi, tak jak słychać, jest wyciszony. Przejdziemy sobie jeszcze pod fotel pasażera, bo właśnie pod tym fotelem, jak i pod fotelem kierowcy wymieniliśmy głośniki niskotonowe, czyli taki głośnik był oryginał, a taki głośnik jest. Jest to głośnik DLS-a właśnie przystosowany do montażu w to miejsce. No to już tak na szybko mogę pokazać, jak wyglądał głośnik oryginalny i jak wygląda głośnik, który zamontowaliśmy my. Tutaj mamy taki malutki magnes. U nas w tych głośnikach DLS-a jest znacznie większy ten magnes. No i ogólnie konstrukcja jest troszkę inna tego głośnika, gra to całkiem inaczej. Z tyłu oczywiście drzwi nie zostały wyciszone, ale wymieniliśmy tutaj głośniki.
No i można usłyszeć różnicę między przodem a tyłem. Płynnie przechodząc do bagażnika, tutaj w podsufitce również mamy głośniki, które również zostały wymienione i założyliśmy te same DLS-y właśnie. Także taki projekt to już koniec tak naprawdę wyciszania i wymiany audio w tym aucie. No i co? Składamy i czekamy na klienta. Top Auto Warszawa, dzięki, cześć.